Działdowscy tenisiści w meczu z liderem Wschodzący Białystok Superligi doznali pierwszej porażki w rundzie rewanżowej tenisa stołowego.
Początek spotkania zapowiadał się rewelacyjny, bo Jiří Vrablik wygrał pierwszą grę z Bartoszem Suchem 3-0. Później wkalkulowana porażka Xu Wenlianga z liderem drużyny grudziądzkiej Yoshidą. No i trzeci pojedynek, który myślę, że zadecydował o tym wyniku, to był Patryk Chojnowski i Wang Yan. Wang Yan jest liderem rozgrywek Superligi, bilans 15 wygranych, jedna porażka. Natomiast prezentuje on defensywny styl gry i tutaj upatrywałem szans, że Patryk Chojnowski, który potrafi grać na obrońców, postara się wygrać ten pojedynek. Niestety dość gładka porażka 3-0, szkoda trochę pierwszego seta, gdzie prowadził 9-8. Skomplikował nam całą sytuację i przed arcytrudnym zadaniem pozostał Jiří Vrablik, gdzie musiał pokonać Yoshidę. No niestety, Yoshida no, pokazał się z bardzo dobrej strony. Mówię o tym wymiarze sportowym, bo chciałbym zaznaczyć, że pozasportowo ta jego postawa nie dopasowała się jak gdyby do jego poziomu sportowego. Prowokując zachowanie do kibiców, jak i do samego zawodnika, troszkę psują ten wydźwięk jego zwycięstw i myślę, że od takiej klasy zawodnika oczekiwaliśmy lepszej postawy.
Yoshida nie wiedział jednak, na kogo trafił i szybko okazało się, że to działdowscy kibice dali mu popalić jednoznacznie, dając do zrozumienia, że niewłaściwe zachowanie nie będzie tolerowane.
Kibice się nie dali, także no tutaj chwała tu za to kibicom, natomiast w tenisie stołowym niepotrzebne jest takie zachowanie, jest to gra dżentelmeńska. W jednym przypadku wiedział o tym, że piłka dotknęła stołu, nie przyznał się, także to też świadczy o jego kulturze. No cóż, no są ludzie i ludzie, także no tutaj absolutnie no nie zasługuje na słowa pochwały, chociaż trzeba oddać, że sportowo naprawdę prezentuje się rewelacyjnie.
Porażka z Olimpią-Unią nikogo nie zmartwiła, gdyż wszyscy zdawali sobie sprawę z klasy naszych przeciwników.
Drużyna z Grudziądza prezentuje bardzo wysoki poziom. Personalnie przewyższają nas. Chcieliśmy sprawić niespodziankę, a tą niespodzianką byłoby wywalczenie chociażby punktu z tą drużyną, która aspiruje absolutnie do zwycięstwa w naszej lidze. Jest to czołowa drużyna w Europie. No cóż, zakładając tą niespodziankę, liczyliśmy się z tym, że w pierwszych trzech pojedynkach nie możemy sobie pozwolić na dwie porażki.
Jiří Vrablik, autor jedynego triumfu gospodarzy, nie jest z siebie zadowolony.
Przegraliśmy, no to oczywiście, że nie mogę być zadowolony.
No nie wiem, jakby 1-1 miał, no to nie tak źle, ale jak ja przegram, to nie jestem. Oczywiście, że zawsze może być lepiej zagranie. Ja z nim zagrał pierwszy mecz w życiu, dlatego trochę nie wiedziałem, co od tego czekać i tak. Bardzo źle odbierałem jego dobrego serwisu, no. A i była taka piłka tam na 9-9, taka za wysoka dla mnie, jak 1-1, 9-9 jak było, no. Jak ja by wygrał ten set, a 2-1 prowadził, to na pewno by był inny mecz.
Mimo wszystko Czech pozostaje ulubieńcem działdowskich kibiców. Dzień wcześniej odebrał nagrodę Sportowiec Roku po raz drugi z rzędu.
Bardzo mnie cieszy to. Bardzo dziękuję wszystkim za tego, że ja wygrałem ten. No, mam nadzieję, że tenis stolowy w Działdowie, że jest naprawdę sportem numer jeden i będziemy się starać, że tak będzie dalej.
Do końca rundy zasadniczej pozostały już tylko dwie kolejki, a Dekorglass ma w dalszym ciągu ogromne szanse na grę o medal.
Czekają nas teraz 2 tygodnie przerwy. Następny pojedynek rozegramy z aktualnym mistrzem Polski w Grodzisku, później pojedynek derbowy z Ostródą. Jesteśmy teraz aktualnie na czwartym miejscu w tabeli. Zostały nam dwa pojedynki. Wszystko zależy od nas, czy wszystko mamy w swoich rękach i mam nadzieję, że te dwa pojedynki przybliżą nas do tego, żeby na koniec tej rundy finałowej, tej rundy mistrzowskiej znaleźć się w pierwszej czwórce i walczyć o najwyższe laury.
Kolejny mecz działdowski Dekorglass rozegra na wyjeździe 25 lutego z Dartą Pogoria Grodzisk Mazowiecki.